Mamy już naszykowany stół roboczy. Niestety tylko taki <laughs> mieliśmy obrus, żeby ładnie tutaj pokazywać. Także zaczynamy od pierwszych rzeczy. Dobrze, także chyba <laughs> zaczynamy świątecznym klimatem.
W świątecznych klimatach.
Merry Christmas. Musi być moimi rączkami. Ona jest taka wielka, duża.
Czy miała jakiś napis?
Nie.
Myślałam, że będzie miała chociaż jakiś rok.
Tak myślałam, że będzie miała, no.
Ale jest wielka.
Jest ogromna, no. Jak dynia jakaś. Tutaj nie ma, niestety. Made in Poland. No. Nic nie ma, ale no, <laughs> jest wielka. Okej. Dobrze. Lecimy dalej. To jest tak poukładane.
Czy mam przynieść więcej świątecznych klimatów?
To chyba jakieś końcówki teraz trzymasz, powiem ci. Ale po kolei. Po kolei, bo to się będzie powtarzało, bo część zapakowałam tu, część tu. Ogólnie trzeba było wszystko wynieść z mieszkania, bo jest do wyburzenia, więc co się udało wynieść, no to ładne, co?
Lampion.
Lampion, no.
O, wiadomo, co to za produkcja.
Nie wiadomo, no.
Jest ciekawe.
Jest ciekawe.
Nie powiem, że nie.
Takie liście a la bluszczu. No takie małe flakoniczki. Takie ale bułgarskie. No to też znamy, takie całe zestawy jest, no. Może po kolei.
Co to w środku? Coś tam utknęło.
No coś, no wiesz, taka, ten, to musi coś być. No to takie bułgarskie typowe, nie?
Coś ciekawe, co to jest?
To ma być tak, Ewela.
Aha, dobra, popielniczka.
<laughs> Tak, popielniczka.
Już widzę.
Dobra, to po prostu ja to będę tak nagrywać, a ty możesz powolutku wyciągać. Tylko mówię, ja tam poprzykrywałam w koce, bo spodziewałam się, że tam będzie kilka rzeczy, a się okazało, że jest bardzo, bardzo dużo rzeczy do wyniesienia. O, to ciekawe, czy to jakaś glinka, jakieś coś takiego. Takie zestawy. I było bardzo, bardzo dużo rzeczy, więc pakowałam w koce, koce zaniesiemy do schroniska, więc nic się nie zmarnuje. O to, co teraz trzymasz w ręku, możesz tutaj dać obok.
To jest.
To jest na paluszek, mi się wydaje. Albo z Monopolii ten taki kapelutek. Nie wiem.
To nie jest.
To jest ciężkie w ogóle. Odwrotnie. Tego gaszenia myślisz? To świeczka w ogóle, nie? Nocik. Dobra, to do tego jeszcze wrócimy. Tutaj też drewniany taki świecznik.
To zostawić.
Mhm. Tak jest. I tak, zaczynamy bombkami i ceramiką taką bułgarską. Taki równy mało takich elementów, nie? No, cały komplecik jest. Pierwsza siatka jest?
Przesiadka.
Dobrze. Dobra, no to lecimy od razu drugą siatkę. Dobra, mamy kolejną siatkę. Zaczynamy od takiego urządzonka. To się wlewa wodę, daje na kaloryfer i dzięki temu jest wilgotniej w pokoju. Taki trochę system parowania jakby. Kilka sztuk tego mamy. Takich samych. To ma jakąś na pewno fachową nazwę. O, tutaj. Dobra. Widzę, że leci
Szczepiona.
Pikasiak. Chodzież. Bardzo ładny. Tutaj jest jeden ciachnięty.
No, jest przetarte są mocno.
No. I tak są bardzo ładne. Cyk. Widać, że były używane. Takie talerzyczki. Mhm. Op.
Tak.
I największy do kompletu. Ach, taka patera cała. Tak samo. Ma ryski, wiadomo, nie? Ma swoje lata pan. Ach, i tak pięknie wygląda. Też taki wielki. Ciężkie to, nie?
Też ma jakieś uszkodzenia tutaj.
Mhm, faktycznie. Też do powieszenia taki bułgarski talerzyk.
To jest coś ładnego.
O. I do ciasta. Włocławek. O, koło, przepraszam, koło. No, też piękny jest. Ogromne. A jeszcze <laughs> bardziej ogromne jest to.
Włocławek.
To już jest Włocławek. Jadwiga Nowakowska. No. Bardzo ładne. To jest ogromne. Op. No.
Duże talerze. W sumie to nam zajmują cały stół już. Dobra, to co, chowamy je i patrzymy dalej, co? Okej, minimalny porządek, lecimy dalej. Takie oto, o. Kaganek ze świeczką. Cyk. Takie coś. Ja znam ten znak. Ten znak mamy na tych łyżeczkach posrebrzanych.
Tak?
Mhm. Miał być niby barometr. Ale tutaj coś się wydarzyło. Jest taka ozdóbka. Tu taka wielka misa. Widać, że to ściągnięta. Ale całkiem ładna, przyjemna, taka drewniana. Uuu!
Cepelia.
Pokaż ją. Może dasz radę?
No tu jest niestety.
To wiem, ale pokażę, żeby ten... O, trzeba ją odwrócić.
Te metki są ciekawe.
Metki. Proszę bardzo. Cepelia, zespół dzielnia. Okej. Patera. No, ciekawe to jest. Tylko faktycznie szkoda, że to ściągnięte. Ale tak jest ładne. Żeby dało radę takie patycki. Bo gdzieś ciepnąć. Coś ogarnąć z nimi. Tutaj jest jakiś kamień. Ja nie wiem, co to za kamień.
Piramida.
Wygląda na granit, ale ja się nie znam. Wiecie, to jest flakon po starych perfumach.
Flakon.
Mhm. Tak. Handmade in Greece. Tu były perfumy w tym. Możesz otworzyć.
Grecja.
No do góry podnoś.
A! Okej.
Tylko nie psikaj mnie. Możesz psiknąć na papier, zobaczyć, jak pachnie. Greckie perfumy. Będziesz jak ta Atena.
<clears throat> Przepraszam, nie będę komentować tego zapachu. Nie polecam. Mam coś od kotwicy i mam kawałek patery.
Ja tam nic nie czuję. O. No to ogarnie się.
No, będzie trzeba zlepić.
No, to jest ten barometr właśnie. Z kotwicy pan.
Co to jest?
To się zaraz ogarnie. Ja ci mówiłam, że cię do Egiptu to ten zabiorę.
<laughs> Jakie to jest ciężkie.
No jest ciężkie. To, proszę bardzo, maska Tutankamona.
Jaka głowa.
O Jezu. Jakiś granit mi wygląda.
Nie wiem, co to Nie znam się na kamieniach.
Chyba się nie nagrało, bo właśnie Welcia zobaczyła coś, co zbiera jako <laughs> jeden z nielicznych rzeczy. Ząbkowice, taka piękna kora. Tak właśnie mi się wydawało, że to jest to. I tak mówię, byłam ciekawa, czy się ucieszysz.
Mamy już jedną.
No to będziesz mieć drugą miseczkę. No, tutaj już prawie, że naprawione. Prawie... Co to?
Niech zgadnę, Bohemia?
Chyba tak mi się wydaje, no. Taka może być to Bohemia, no. Jest cały? Cały jest chyba. Tu jakieś ma ciachnięcie, no.
Jakieś ryski.
Jakieś ryski ma. Tutaj jakieś ryski, no.
Tu drewno do domu przyniosłaś.
Tak, to może pokażę na tle ściany. Takie o, do kominka. No to, <laughs> mamy kominek.
Drewno.
Ale ładne ma te lwy. Nie powiem, że nie. Tutaj takie nogi. Nie wiem, co to jest. No. Ale ładne. Możesz iść napalić w piecu. Co, tyle z tego drugiego? Szybka aktualizacja. Lata 60., 70. najprawdopodobniej. To jednak polski wyrób. Podobne znalazłyśmy przed sekundą, tylko jakby z jednym tym pięterkiem. I było jak lata 60., 70. Choć Bohemia też to sobie może być. Ale chyba jednak stawiam na Polskę. Okej, minimalny porządek jest i patrzymy dalej. To taki mały, słodki podstawik. Royal Delft Holandia. Widzę, wiecie, że ty już ładnie lecisz <laughs> dzisiaj, to już chyba ze zmęczenia. Ale to, tam jest, to jest świetne, będzie tego jeszcze więcej. To chyba magnes tutaj jest pan, żeby tutaj dać, nie? Jest magnes? Weź pana kotka.
Ale trzymać chciał. Ale ciągnie, tak.
Magnes?
Czuję, że jest magnes, tylko nie umie utrzymać.
Bo jest nie namagnetyzowany. Coś tu pisze. Foreign. Ale kurczę ładne. Czyli dla turystów. Ładne, fajne. Tak, takie coś jak kupiliśmy w Katanii. Tutaj jakaś wesoła twórczość jest, ewidentnie. Jakaś taka namalowana. A tutaj chyba do kompletu jest po prostu z tym takie. Tutaj jest ryska, no faktycznie. No i taki komplecik jest. O! Ładne, co?
No, to mi się mega spodobało. I tutaj taki, tylko tutaj o, tutaj coś zjadło, no ale sama ta płytka przepiękna.
Kurde, to jest bardzo ładne.
Wiem.
Ale ciężkie.
Nie wiem, co to jest. Szczerze, to trzeba by wagę przynieść, ale nie wiem, to jest po prostu ultra ciężkie. To się bym nie dziwił, jakby jakiś brąz był czy coś. Po prostu to... No to jest najcięższe z tego wszystkiego, co dzisiaj było.
To nie jest już takie ciężkie.
To jest kielich. No. A, tutaj jeszcze.
Moździerz.
40 centów. Taki wazonik. Moździerze. Też ciężki. No. I tutaj właśnie resztę. To mówię właśnie, to jest część od tamtego, nie? O, to co teraz trzymasz w ręku, może mi powiesz, co to jest.
Lampa?
Tak mi się też wydaje właśnie. Odkręć to. No tak, to będzie na świeczkę coś? Dobra, my chyba zakupy jesteśmy. Albo zbyt zmęczone. No ale tak to wyglądało. Tu się ten pali i ten.
Latarnia bardzo.
No, taka latarenka. Ale to? Nie wiem, co to jest. To jest w ogóle jakby robota wręczna taka trochę. Widzisz, jak on jest pobijany tak?
To specjalnie takie gniecione jest.
No. Nie wiem, z czego to.
Bardzo takie designerskie.
Bardzo designerskie, no. Tak chyba poznajesz. Mirusie. Nefryt nawet jest podpisany. I teraz to ostrożnie, to co teraz trzymasz w łapce. Bo ja wiem, co to. A ty nie wiesz.
Bułgarskie?
A nie, to nie to. <laughs> To inne, jak będziesz widziała, to delikatnie. To też bardzo ładne, ale nie o to mi chodziło. Nie, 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 nie.
Okej.
A sobie tutaj jeszcze herbatki napiję.
Kabana.
No i kabanka. Taka zwykła, prosta, ładna, biała. I zaraz zaś porządki. O, może mi powiesz, co to jest. To jest, tutaj coś piszę. To jest jakiś ten.
Ogień to?
I to są tego dwie rzeczy z tego. Ma bardzo ładną strukturę. Wiem jedynie, że to jest włoskie. I to jest komplet ze świeczką. I na tej świeczce pisało mniej więcej. Tak, to jest to, no.
Kaganek.
Kaganek, o. I odwróciłaś złą stronę.
Bo jest tak, Italia, Design Handard Braid. I tutaj też jest jakiś podpis, jakiś numer, ale jak byliśmy we Włoszech, to tam często mają nadane numery.
Jakiś numer. Mhm.
No, więc bardzo ładny komplecik włoski. No wiadomo, trzeba tutaj zaleć ciepłą wodą, żeby ta świeca zeszła. Nie?
Ładno.
Ładne to jest, no. Wszystko?
Jeszcze nie.
To czekaj, może troszeczkę tam do tyłu. Figurka. Zwykła taka, ale ładna. O, ponieważ są tutaj kurki. Tak, to właśnie musi bardzo delikatnie trzymać. No. Wiesz, co to jest?
Łysa.
Łysa.
Czy nie wiem, no możemy się mylić.
Łysa.
A nie, widzisz, jest podpisana.
Cepelia.
To nie łysa.
A, nie łysa. Cepelia.
No mówię, niektórzy mówili, że będzie łysa.
Dobra. No łysa ci? Tu widać, że jest pęknięte niestety. Tutaj jest jakieś postało się czegoś, ale to chyba ma być tak faktycznie. O. To ma być jakoś tak. Cepelia.
Ale też coś ciekawe.
I proszę bardzo, chyba gwóźdź programu. Ząbkowice, kaganek. Bodajże to jest kolor rozalinowy i kaszmir. Wzór kaszmir będzie. Do wymycia przez Ewelcie pójdzie. Nigdy tego nie miałam w ręku.
Zobacz.
Ciężkie to jest, powiem ci. Zawsze się zastanawiałam jakoś tak, bo nie miałam tego nigdy w ręku.
Ładno.
Ładna jest, no. Więc...
Te łączenia bardzo widać.
Zacz. No.
Zawsze mi się wydawało, że to nie powinno być aż takie widoczne.
Ale to nic rys ani nic.
To nie są rysy, to są łączenia.
Nie. No.
Ewidentnie. No chyba, że jednak jakieś rysy, ale nie, no bo to jest po całej długości, tak, linia.
Nie, to masz po całej długości tutaj.
Ciekawe.
Wszystko z tego? Tak, to jest właśnie wzór kaszmir. Mam taką nadzieję, że dobrze <laughs> mówię. Ale nie, no tak, dobrze mówię. Ona ma takie kropeczki.
Chyba, że to jest jednak pęknięcie. Ale nie.
Pokaż.
Kurczę, nie wiem.
No.
Tak dobrze by było ze wszystkich.
Takie tu i tu i tu by było pęknięcie. No i tutaj jest.
Tak idealnie.
Nie, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że to jednak łączenie jest.
Musimy poczytać potem, czy oni to tak łączyli, jakoś musieli, nie?
Ewentualnie możecie też dać nam znać, ale tak. To było szkło prasowane z formy, nie?
Tu jeszcze w tym pudle
Tak, taka oto lampa.
lampka.
No. Zdjęłam żarówkę dla bezpieczeństwa, bo ostatnio jak coś testowaliśmy, to się to niezbyt dobrze skończyło, więc... No.
Chcesz ją włączyć, czy kiedy indziej?
Może później.
Może później, tak. No, to możesz tam ustawić koło tego twojego dziwnego tam przedmiotu z drewienkiem. To będziemy już mieć czym palić i będzie się świeciło.
Tego przedmiotu.
No i co? I pakujemy i walczymy dalej, bo jeszcze zostało bardzo, bardzo, bardzo dużo. To jest dalej niewielka część. Chyba coś tutaj wszystko? Jeszcze pióro masz.
No piłka to.
Pokaż piórko. Tak, to jeszcze w tych wazonikach były, o, pawie piórka, tak.
Prawie. Na szczęście.
Jakieś orła, jakieś coś. No, dobra. Chowamy i wracamy za chwilę. I wracamy z kolejnym kartonem. A to jest potężny karton. Przede wszystkim takie piękne, malowane kwiatowe wzory. Tutaj widać pędzel, wszystko, to nie jest olejodruk. No prześliczne takie drewienka. Zakurzone mocno. Tutaj tak samo. Widać, jak tutaj pędzel szedł. Z tyłu nic nie ma. I tutaj kolejne. No cudno. A to jeszcze nie koniec obrazów na dzisiaj. A zaczynamy kartony wazonów. Na pierwszy rzut leci tarnowiec. Troszeczkę poobijany widzę tutaj. Tu ma jakąś ryskę. Tutaj ma, o, ciachnięcia. Ale ja się kłócę z Ewelą, że to może sobie tak być. I tutaj świeczkę dać.
Nie włożysz do świeczki, gdzie ty chcesz to włożyć?
No wsadzić taką tą.
Nie włożysz.
Dawaj mi świeczkę. Przed chwilą wyskrobałaś jakąś świeczkę, <laughs> jak myłaś. No przecież tutaj można normalnie. No patrz jak ładnie. Ja będę mówić, że to jest tak.
A wszystko można, wszystko.
Ale normalnie są takie świeczki, przecież no to nie jest jakoś ten, taka długa.
No dobrze, no.
No więc świecznik. Nie no, wiadomo, to ma być tak. Aczkolwiek tamta forma mi się bardziej podobała.
Jest jakaś dziwna ta forma.
Dziwna ta forma jest, no. <laughs> Mówię, nie pasuje coś mi w niej. No tutaj odsunę mój kubek. Piękny, cudowny. Trzeba już było herbatkę. Jeszcze raz go pokażę. No nie no, na stówę to jest to, no. To już mamy taki jeden biały, no. Tylko szkoda tego ciachnięcia i tu, i tu, no. Trudno. Pokazuj dalej. Taki wazonik z czymś. Tutaj jakiś taki ten. Ładny całkiem. Nie?
No.
Takie tutaj ładnego ma.
Ale ten mi się bardziej podoba.
To ci się podoba?
Taki nietypowy ten jest.
Trochę ma wzór jak czosnek. I w sumie to ma takie, widzisz? Takie siup.
Takie, no, takie żłobienie.
Siup. No, te siup. Więc o, proszę bardzo.
Dobra, tutaj delikatnie.
Jak niesiesz to, co ja myślę, to bardzo delikatnie.
Możesz tutaj odpakowywać. To taki wazonik zwykły mamy. <laughs> Przepiękny. Otóż, drodzy Państwo, jest to Łysa Góra. Projekt Szewczuk. Do porządnego mycia, Werciu. Ale jest przepiękny.
Ja tego nie ruszę.
Ty to ruszasz, jest przepiękny po prostu. Cudny. Tego sobie podnieść, zobaczyć, czy... No... Przepiękne te drobinki są. A tutaj przepiękny, o, jest też art tutaj antiko zrobione, a tutaj piękny brudzik, który będzie się myć. Jest soczeweczka. Ach, cudne. No cudo. To jest najcięższe szkło, jakie dzisiaj trzymałam. No piękne, no piękne. Dobrze, a to jeszcze nie koniec. Ten jest ciekawy. To jest taka amforka ala. Ale z czego to jest, nie mam pojęcia, ale jest też przepiękny. O, tu go postawię w doborowym towarzystwie. Tutaj też taki burasek. A tutaj coś pisze. Coś na pewno pisze. Poland. Jak dla mnie. Polano?
No powiem.
Jakby nie?
To może się dowiemy, co to.
Tutaj też są, Ewelciu, to w tych takich dziwnych rzeczach. To mi się spodobało też. Takie ala spękane szkło.
Nie wiem, co to jest. To jest coś współczesnego?
To wydaje się współczesne, no. Choć też taki nadlew tutaj jest.
Uuu,
Zajączek, ale bez sygnatury, bez niczego. Wydaje mi się, że to takie zwykłe po prostu. Jest moc. Nie wiem, co są za kubeczki, bo są prześliczne po prostu. Są ogromne, są prześliczne. Nie wiem. Trzeba będzie to sprawdzić. O, taki komplecik ładny. To jest część od tego. Tutaj mam moją kurkę, czy tam wróbelkę. Czy to tam jest?
I to jest popielnica, nie?
Tak, i to było tak, że to było to. Na to było to.
Wątpię, żeby to był popiół.
Nie wiem, jak to było.
Może ktoś sobie tak wymyślił.
Pewnie sobie tak, ale ładnie to wygląda.
Bo to jest taka połowa skorupki.
Jeszcze widzę, masz jedną rzecz. Widzę, masz jeszcze jedną rzecz. W koszyku.
Teraz się przenosimy do Japonii?
Tak, może tak pokażę. To jest taka deseczka w stylu japońskim. Prześliczna. Coś tu widzę, że pisze. Jak ktoś z Państwa zna taki język tutaj wschodni, to chętnie się dowiemy, co tu pisze. Nic więcej nie pisze, <laughs> tylko to. No i jak Ci się Ewelcie podoba? Co Ci się najbardziej podoba?
No wiadomo co.
<laughs> Prześliczne.
No.
O, cudo, cudo. Dobrze, powoli zabezpieczamy, chowamy i lecimy dalej. Dobra, wracamy. Już część zaczęliśmy wypakowywać. Ewela się nie miała powstrzymać. Okej, to zaczynamy od lewej strony. Przepiękna, ciężka. Bardzo ciężka. Kryształowa taka cukiernica bomboniera. O, widać nawet jak tutaj ten kolor, jaka się tutaj tęcza robi. Jak to odbija słońce, światło. Tfu, słońca o tej godzinie już nie ma i jest prawie około północy. My <laughs> nagrywamy tutaj filmy. Dobra, wracając. No, tu będzie dużo fajansu. Które jest?
23.
23, no to jeszcze mamy czas. Obiecałam ci, że dzisiaj nie będziemy spać. Także tutaj kolejny świecznik. Ten akurat bez sygnaturki, ale tak. Dodatkowo takie kufle Włocławek. Fajansik. Kufel numer 2. Tu takie filiżaneczki małe, słodziutkie. Cyk. Do tego są spodeczki. W ogóle nie wygląda jakby nic.
A gdzie reszta filiżanek?
Przepięknie to wygląda. Powoli, może jeszcze jakieś będą, ale chyba było mniej filiżanek niż spodków. Przykro mi. Tam. Chciałam coś... Czekaj. Nie wiem, czy ten film już był, czy będzie, czy go połączymy, ale no ten kotek już gdzieś był. Także to też jest Bolesławiec, taki kufel w żołądzie. Duży. Znany symbol już dzisiaj. Op. I creme de la creme. Patera. Jak dla mnie to są Czechy, Czechosłowacja, zwał jak zwał. Jest przepiękna. Jest naprawdę przecież ciężka, jest przepiękna. Ojeju. O, ta soczewka, widzisz ty to?
Może ona jest charakterystyczna i nam to podpowie.
No, ty to... Bo na hutach czeskich się w ogóle nie znamy.
To co?
Mamy dwie rzeczy takie czeskie typowo.
Do porządnego wymycia.
Bardzo fajnie, że się angażujesz. <laughs> Dobra, to się wytnie. Tak, więc no, ona jest ogromna, no. Nie wiem, ile to ma, 6 cm to będzie. Jest ciężka, jest ogromna, w ogóle jaki tutaj kolor daje. Więc się teraz będę nią zachwycać.
No pokazuj!
Coś wyciągam.
Coś wyciągłaś. To w ogóle mi wygląda... On jest krzywy w ogóle, jest jakiś taki... Ziąb. <laughs> Jest krzywy.
No.
Dobra, cenię. Nie wiem, czy to będzie widać, chyba nie, ale jest krzywy. Mi to wygląda jakoś hutę Laura, powiem ci szczerze.
Chyba soczewki.
Nie ma soczewki. Jakieś takie dziwne coś.
Jest leciutki.
Jest leciutki, no. Więc coś tu jeszcze wyciągasz? No, pokaż.
Kolejny kryształ.
No. Może tutaj obok tego. O, też kryształ. Pokaż, piękny jest. Też tutaj widać, jak tutaj ta gra kolorów jest. Ten jest ogromny. No. To by się wszystko nadawało na miniaturkę. Muszę się decydować, co będzie <laughs> miniaturką tego filmu, bo ten widok aktualnie też jest piękny. Wszystko z tego kartonu? Czy już się nie mieści na więcej na stole po prostu?
Chyba wszystko.
Chyba wszystko. Ile tam się zostało tego?
No jeszcze jest trochę.
Jeszcze jest trochę. I jeszcze ozdoby świąteczne. Ich jeszcze.
To może podzielimy.
Zobaczymy. Nie wiem, ile tego filmu jest. Myślę, że i tak staramy się bardzo, bardzo streszczać, bo jakichś takich małych pierdółek już nie pokazujemy. A jednak pokażę takie małe pierdółki. Dzbanuszek, mlecznik, Bawaria. No. Dobra. No, to lecimy dalej. Chyba sobie herbatkę kolejną zrobimy i nagrywamy dalej.